Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami fajnym tekstem, który usłyszałam ostatnio w aptece od skądinąd jednej z moich ulubionych pań farmaceutek. Otóż scenka wyglądała tak. Ja kupuję leki, psychotropy, stabilizatorki, antydepresanty, cała góreczka. Pani tak kładzie te leki na radę, kładzie i w końcu mówi: wie pani co, jak ja bym te wszystkie leki brała, to chyba bym padła. <laughs> No zapewne tak. Dlatego zdrowi ludzie nie biorą leków, a chorzy biorą. Coś w tym jest. Ale powiem wam, że takie niedowierzanie, że można przyjmować taką ilość leków i chodzić, jest dosyć powszechne. Ponieważ moja znajoma opowiadała mi o takiej historii. Poszła sobie do babci. Akurat była wcześniej w aptece, miała mnóstwo tych leków. Siada z babcią, babcia pyta standardowo, no a dlaczego ty jesteś taka osowiała, dlaczego tak siedzisz, dlaczego się nie uśmiechasz, przecież taka młoda, ładna dziewczyna to powinna się uśmiechać, a nie tak siedzieć i w ogóle, i w ogóle, no co ty taka jesteś ciągle zachmurzona i tak dalej. Więc ona mówi, babciu, czuję się fatalnie, w ogóle jest tak bardzo źle, że dostałam skierowanie do szpitala psychiatrycznego. Jak to do szpitala psychiatrycznego? Przecież ty normalna jesteś, zwykła dziewczyna, jak wszystkie, nie żadna wariatka, no jak do psychiatryka w ogóle, co ty sobie we łbie naroiłaś w ogóle, dziewczyno, powinnaś normalnie funkcjonować, nie wiem, iść do pracy, mieć męża, dzieci i tak dalej, a nie jakieś tam psychiatryki sobie wymyślasz w ogóle. Na co ona bierze te wszystkie leki i wywala na ławę babci. Babcia: i ty to wszystko bierzesz? Przecież jak ja bym to wzięła, to ja bym padła. Ona mówi, no właśnie babciu, dzięki temu, że ja te leki biorę, to jestem w stanie w ogóle z tobą tutaj siedzieć i rozmawiać. I może jestem przygnębiona i tak dalej, jestem w stanie tutaj być. Babcia refleksję miała tylko przez moment. Ale starsi ludzie tak mają. Ogólnie ludzie tak mają, wiecie, że nie zdają sobie sprawy, że chory jest w stanie funkcjonować tak, jak funkcjonuje, czyli w miarę, tylko dlatego, że bierze leki. Jeżeli widzicie chorego, który jest w bardzo złym stanie, ale bierze leki, to pamiętajcie, że gdyby ich nie brał, to byłby w 1000 razy gorszym stanie. Może te leki nie są dobrze dobrane, może nie są idealne. Być może warto zrobić w nich modyfikacje, żeby czuć się lepiej. Ale mimo wszystko jest jakoś, a mogłoby być gorzej. Pamiętajcie, że osoby chorej zawsze bez leków będzie gorzej. Natomiast osoba zdrowa, oczywiście, żeby padła, biorąc te wszystkie leki.
Przecież te wszystkie leki wpływają na neuroprzekaźniki, wpływają na wydzielanie hormonów. Takie to ma być. Dlatego u osoby zdrowej wywołałyby totalny kociokwik i po prostu by padła. To nawet moja psychiatrka powiedziała, że to jest logiczne, że ona biorąc te leki, to po prostu by odleciała i byłaby potem ciężko chora. Po tym można też poznać, że człowiek ma ze sobą problemy. Bo jeżeli bierze leki i one działają, to znaczy, że coś tam regulują, że faktycznie był na przykład problem z serotoniną. Jeżeli lek wpływający na serotoninę zadziała na to. Po tym widzimy, że z czymś jest problem, że jeżeli podajemy określony lek, to to działa. Więc generalnie leki nie są dla osób zdrowych, bo zrobiłyby im taki kociokwik. Natomiast są dla osób chorych po to, żeby ten kociokwik zmniejszać. I pamiętajcie zawsze, żeby nie śmiać się z osób, które biorą mnóstwo leków, ponieważ dzięki tym lekom one mogą w ogóle funkcjonować. Dzięki tym lekom są w stanie siedzieć i z wami rozmawiać. Nie przez te leki są osowiali, dzięki tym lekom żyją. To taka krótka historyjka z morałem. Jeżeli chcecie więcej psychoedukacji na temat HAD-u, borderline, depresji, zapraszam Was na moją stronę www.dwubiegunowa przez v.pl. Tam znajdziecie sporo różnych rzeczy. Niedługo też uruchomię sekcję bloga, gdzie będziecie mogli znaleźć artykuły. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, coś Was nurtuje, wpisujcie wszystko w komentarzach. Będę też bardzo wdzięczna za suby i łapki. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!